Siemka, ja jestem Miko i witam was w odcinku z Call of Duty Warzone, w którym po prostu zagraliśmy spoko gierkę, w której testowałem FFR-a i zbudowałem go w taki sposób, czyli tłumik po prostu, bo w sensie ten nowy tłumik jest ogólnie zbufowany, więc jest jakby lepszy na bliższy dystans, dlatego jeśli chcecie grać czymś na blisko, to dlatego polecam najbardziej ten tłumik. Później wziąłem sobie lufę Ranger na prędkość pocisków, żeby te obrażenia. Jedynie ten zasięg również był lepszy. Reflektor właśnie na mobilność, stopka na czas przejścia z biegu do strzału, bo na blisko jest to bardzo ważne, a biodro wcale nie jest dla mnie takie ważne. No i 50 nabojowy na trio, ponieważ graliśmy trio, a 38 już jakby na solo albo duo, kto tam woli. No i ogólnie ten zestaw nie jest idealny jak coś. Jeszcze będę go testował. Do tego grałem z Karem, który jest jakby standardowo zbudowany, czyli tłumik monolityczny, ostatnia lufa, laser taktyczny, snajperski, no i F-Tak Sport. No, na streamku będziemy pewnie jeszcze testować sobie jakieś inne buildy czy coś i właśnie jeśli chcecie zobaczyć jakieś gry inne oprócz tej, to zapraszam na streama, właśnie ta przede wszystkim gra jest ze streama, więc no. Zapraszam was do oglądania. No. Zapraszam was do oglądania. Po raz drugi. Naprawdę, jakoś nie mam ochoty do grania bezpiecznie.
Na dach, na dach.
Ja na garaże chyba.
Ja przez garaże lecę.
Okej.
Mamy są garaże.
Nie, ostatni został na dachu.
Pomóż, pomóż mu.
Dostałem 2 kile. Macie live pinga, nie? Myślałem, że... Nie wiem. No, zwaliłem. Ja mogę go łago pominąć.
Dobra, zabiłem go.
Nice.
Był ostatni?
Lagi mam jakieś silne.
Zabiłeś tego ziomeczka na dachu?
A on zabił, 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 zabił,
Tak.
Okej, nice, to ja wracam tam.
zabił, zabił, zabił.
I?
Masz kewa, masz kewa.
Nie.
Dobra, teraz dobrą broń wziąłem. A i tak celuję milion lat. BSP, dawaj.
Dawaj, zlecenie.
Daj BSP, BSP! A, proszę.
Przecież odpaliłem, co chcesz.
Nie wierzę. Dobra, głupio wjechałem. Nieważne.
Fajny lag.
Nice. Głupio wjechałem, bardzo głupio wjechałem.
Nie wiem skąd, pomóżcie.
Storage. Nice.
W ogóle <laughs> takie dziwne place odwaliłem tutaj, że szok. Ja zostałem w aucie i gość nie wiedział, nie? Ej, trak jest, cekę mu walnę. Dawajcie, dawajcie.
Trofi ma. Wal w trofi, czopuś.
Musiałem się skasować.
Ja wysiadłem, ja wysiadłem.
Dobra, nieważne, wal w tego traka.
A mam w ogóle kara bez tłumika.
Łupaj, łupaj. Wysiadł.
Panowie, bez jaj, że wam taki łatwy frag uciekł.
Aha.
Uciekł wam, serio?
Nie wiem, jak uciekł.
BSP odpalajcie, szybko.
O, tam.
Yeah!
Takich prostych heady nie trafiłem. Miko, dawaj, dawaj linkę.
Trzymajcie ich tam.
To pójść, rzuć mi kasę, rzuć mi kasę. Rzuć mi kasę, szybko.
Wykupili się ode mnie na lewo.
Ja cię kupię tam, kupię nalot, nie?
Masz tam typów jeszcze, Miko, czy nie?
Mam bardziej podobną.
Ja pierdzielę, wiecie, co ja z nalotem zrobiłem? Tam przez te szyby i ja oznaczyłem tamę. Nie wierzę. Nie wierzę.
Dobijesz tego na dachu?
No znowu spadłem. Ja się sam zeszłem. W sumie nie wiem co.
Miko, ja normalnie ten nalot przez te szyby oznaczyłem tamę, a nie wierzę, nie?
Dobra, czaty, gdzie oni się podzieli, bo ja tego nie rozumiem. To jest dla mnie w tej chwili największa zagadka.
Wykupili się.
Kolejny jest.
Już nie ma?
A mamy kasę na BSP. Waliłem tam, ej, nalot. Dobra, już za późno i tak, więc.
Nie mam.
Trzeba tę kasę wydać.
Ja chyba idę po dropa.
No, po atuty trzeba też się przejść. Ej, oni kupili ziomka, on mógł tu polecieć.
Wiem właśnie. Pistolecik tam leży przy dropie. Czujnik clear.
Coveruj. Ej, masz jakiegoś swojego... Nie, dobra, ty nie masz. Ło, gdzie strzelasz?
Ktoś strzelał.
Tu jest typ.
Ja nie strzeliłem.
Tu.
Nie widziałem go.
Ja leżę.
Jezu, gość był jakimś ultra bambiksonem.
To jest Ragnar Lodbrok, to jest Beżok. Wiking.
Ja jestem beżokiem.
Nalot kupię.
Wjeżdżam, wjeżdżam.
Dobra, snajper jest tam na czerwonym. Na tym, co jest niebieski, zielony.
Waliłem nalotem. Dostałem killa.
Nie widzę tego snajpera.
2 killa dostałem. Chyba. Jest snajper blisko przy nas.
Tego z domku. Do mnie łupie.
Na niebieskim. Przeszedł na prawo.
Chłopie, ja nie wiem. Ty widzisz ludzi, ja nie widzę ludzi.
Ej, kurde, masz BSP, Miko?
Nie mam.
Miko! Ja muszę z tą grać więcej, nie? Zawsze jak z tą gram, to jakieś liczby wielkie walę.
<laughs>
W niebieskim w domku jest, uwaga.
Wiem.
Ale ja tego quickscope'a wywaliłem typowi, że szok. Ten kar bez tłumika jest taki piękny.
Quickscope'a?
O!
Co? Jak? Idzie mi dzisiaj.
Dobra, chodźmy, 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 chodźmy.
Strzelają się, nie? Tutaj nad moim domem tego. Ktoś rzucał granat.
Miko, live ping był. Dostałem snajpę.
Skąd?
Z ulicy. No, tam, nie wiem, jak ci powiedzieć.
Za niebieskim ma kew. Bity.
Dwóch powaliłem.
Wycofajcie, wycofajcie. Na strefę ich poróbcie.
Tak.
Miko, możesz tu coś jakoś ogarnąć mnie?
Poczekaj, a może Czopuś da radę. Bo ja tak średnio.
Chodź, czepuś.
O, ja.
Dawaj, czepuś, dawaj. Miko się nadupia.
Kto jest? Kto jest? Kurna. Czemu mi kursor się pokazuje? Ja nie wiem.
Dziękuję ci.
Ale mi ladży, kurna. Ja pierdzielę, co jest?
Masz kewy?
Mam, 7.
Tam od faktory do mnie łupie jak ktoś.
Dobra.
A chcesz ty?
Nie, ja mam. Full.
A szybko do Miko, szybko do Miko.
Faktory, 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 faktory. Ja jadę.
A tu przejścia nie ma. A, tu się tak da przejść, dobra.
Dwa teamy tutaj były, jeden leży jak ktoś.
Wejdziemy na to.
No idę za tobą.
Biegną. Wiem u Kewy.
Kuźwa, tam po tym idzie drabinę masz.
Kurna, niepotrzebnie strzelałem, mi się wydaje.
Tutaj przy nas są Miko.
Tak, niedaleko was. Bo oni od strefy biegli. Jest na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Jaki jest nasz cel w ogóle?
Pomóc Miko.
Kełów nie mam jak ktoś. Powybił. Dzięki.
Powalony.
SSWD?
Dałem trofkę, bo RPG miał, ale dobra.
Ej, Kevin potrzebuję.
Ej, ale...
Jak będę wam coś zagłuszać, coś to sorki strzelają. Nie wiem skąd. Powalił mnie. Od samolotu. Hangar. Dobije mnie. Dawajcie, strzelajcie w niego, bo nie dobija. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
A gdzie on jest?
Czerwony.
Leży.
Nice.
Brawo, brawo, stary.
Ładnie. O!
Ale mi idzie, ja pierdolę.
Straż. <laughs>
Nie przeklinaj. <laughs> Jezus, chłopie.
Ej, bo to będzie gierka na YouTube, jak coś.
Tu jest jeden.
No, jest jeden tam.
Jak ja go nie trafiłem, to nie wiem.
Ja zamiast przeładować, patrzę na zegarek.
<laughs> Zdawało mi się, że od hangaru biegnie jeden. Jest hangar. To jest.
Przebieg.
Ale misy.
Tu jest, dobija mnie, no ja mam GG, no.
Czy tam na wprost są, nie?
Ale dałoby mnie radę kupić.
Zlecenia.
Dawajcie na ten sklep.
Spoko, spoko, tylko poczekaj chwilę. Uważaj na tych, na kontraktowców.
Ej, kewy rzuć, Miko.
Waliłem tam na daleko na kontrakcie.
I kup kewy jeszcze sobie, Miko.
Wiem.
Dziękuję.
Nie ten nalot kupił, ale no. Nie można teraz.
Ej, to co?
Jezu, Claymore tu był. Kład przede mną.
A ja wam dam info z góry, dam wam info z góry.
Wiem, kewy gościu na kładzie.
Ej, patrz jaki high ground. Wbijamy tam.
Gdzie na zielony?
Patrz, na zielony. Oznacz ktoś, to tam jest typ właśnie, dobra.
No ja oznaczyłem zielony, nie? Chciałem oznaczyć. To ja oznaczę high ground. Tylko uwaga.
Chodźcie, chodźcie.
Wejdź mi.
Ja patrzę TV, a wy patrzcie plecy, nie?
Kurna, ja też chcę patrzeć TV.
Jeszcze mi teraz odskoczył ping. Nie. Nie proszę.
Snajper? Tam na czerwonym?
Tu jest! No ktoś miał patrzeć plecy, no.
Który ja miałem ping duży.
Dobra.
Kurwa ten ping, no. Błagam.
Tu pod spodem przebiega.
Zbiłem mu kewy.
Powalony, powalony.
Nie wiem, jak on żyje jeszcze. Dostał kuszającym. Waliłem go i dobiłem.
Ej, Miko, robimy analizę z dwóch perspektyw. Czopuś, potrzebuję twoich hewów. Jeżeli masz.
Ja pierdzielę, mówię ci, chłopie, ja mam taki ping teraz.
Tu jest plecak, tu jest plecak, daj mi ten plecak. Ej, ty był w tamtym budynku. Na czerwono chyba. Coś tam było.
Przepraszam was najmocniej, mam ping
Na mapie.
Nie mylisz się?
Spoko, spoko.
jest taki.
Dobra, teraz nieważne.
Ej, stójmy tutaj. Przecież to jest strefa.
Tak. Stójmy, stójmy. Ktoś w strefy dostaje, to ty? Przebiega, nie, pomarańczowy.
Ej, Miko, ja zrobię analizę z dwóch perspektyw, jak coś.
Błagam, no czemu ten ping teraz?
Powalony, powalony. Daję nalot, daję nalot, a wy podjeżdżajcie.
Dobra, dawaj.
Dajesz Miko, dajesz Miko, nie ma friendly
Z tym pingiem nie mogę, ale
Profkę mają.
fire.
dobra, spróbuję.
Elegancko! Brawo!
Dobrze! Pierwszy winek.
Kozak, kozak.
Pierwszy win Czopusia, najsik.
Dobry!
Proszę państwa, print screen i nasze.
Dobrze jest!
Dobra, także dzięki za oglądanie. Widzimy się na streamku czy na następnym odcinku. Siemka.